Zajmujesz się branżą e-commerce? Dążysz do perfekcji w logistyce i obsłudze klienta? Z naszym fulfillmentem profesjonalizm spotyka efektywność. Skontaktuj się z nami i wznieś swój biznes na wyższy poziom.
Sędzia! Sędzia! Gotów, gotów, czas! Jedziemy to. Dawaj dół! I dawaj Szymi swoje, kontrolka. Przechodź, dawaj, dawaj. Mocno złap, mocny uchwyt złap. Złap mocny uchwyt. Lewą nogą zachodź. Zachodź lewą nogą. Przytrzymaj lewą ręką udo i zachodź lewą nogą. Trzymaj, trzymaj, zbijaj mu rękę. Zbijaj mu rękę. Łapiesz uchwyt, kontrola, dawaj. Dwie nogi, dwie nogi. Tak, i na niego. Kontrolka, kontrolka. Kontrolka. Za plecy teraz, Szymek. Spróbuj te plecy. Spróbuj te, dobra, trzymasz mocno, trzymasz mocno. Dawaj swoje, minuta za tobą. Dawaj Szymek swoje. Dawaj mocno, mocno, kleisz do niego mocno. Dawaj Szymek, dobrze jest. Dawaj jeszcze, jeszcze, jeszcze. Góra, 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 góra. Góra, Szymi, góra. Góra, do góry, dawaj do góry, spadnie. Spadnie! Do góry idź, do góry idź, to spadnie. Wstawaj na nogi. Wstawaj na nogi, Szymek, to spadnie. Góra, góra, Szymi. Do góry go. Do góry, Szymi.
Do oktagonu numer trzy zapraszam zawodniczki Lena Michalak oraz Oliwia Marek.
Do góry wstań!
Mirek.
Do góry wstań!
Do następnej walki w oktagonie numer trzy proszę o przygotowanie się zawodniczki Lena Delorme oraz Ines Reszczyńska.
Tak, i bo zastaw. Bliżej biodra. Przechodź w lewo, przechodź w lewo. Tam
Biodra wyjeżdżaj biodrami, spychaj łeb i wstawaj!
Przechodź w lewo, tak. Dawaj mocno.
Ręką spychaj mu łeb!
Lewą ręką zbij jego prawą. Tak, głowa.
Przełóż, tak, przełóż,
Głowa na mostek, głowa na mostek.
Przełóż i wyjeżdżaj!
Idziemy wysoko. Idziemy wysoko, połowa za tobą. Dawaj, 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 dawaj. Zbijaj lewą ręką jego prawą. Wychać jego rękę. Wychać jego rękę. Uważaj, ściąga ci nogi. Lewe kolano wyżej.
I góra, powstajemy!
Tak. Mocne ciało. Ciężkie biodra. Dawaj Szymi, nie daj.
Tak, tak, dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj Szymi. Uważaj, łapie ci.
Krystian, wyjmij prawą nogę!
Uważaj na dźwignię.
Prawą nogę wyciągnij, ej!
Mocno, uważaj na dźwignię, Szymek. Mocno, lewa, lewa, lewe kolano bliżej, lewe kolano bliżej, lewe kolano bliżej. Do gardy wciąga. Trzymaj nogę, dobra, szeroko, szeroko i bijemy trochę.
Tak, tak, tak!
Dawaj, dawaj, Szymek.
Wyciągaj wyciągaj,
Półtorej minuty. Kontrola i bije. Musisz... Szymek bij. Szymek bij. Dawaj, Szymek, bij. Bij. Bij, Szymek, bij. Bij. Tak. Kontrola. Kontroluj sobie to i bij. Odchodzi do siatki, żeby wstawać. Wstaje po siatce. Trzymaj biodra. Trzymaj biodra, Szymek. Tak. I kontrola.
Na kolano!
Kontrola, Szymek. Kontrolka. Kontroluj swoje. Pięknie jest. Końcówka, dawaj, trzymasz. Łuk cały czas jest. Lewą ręką zbij jego, lewą ręką. Zbij jego rękę, bo wstaje na ręce się opiera. Na ręce się opiera, zbij tą rękę.
Do walki pięćdziesiątej pierwszej w oktagonie drugim wychodzą Konrad Wiatrowicz, Michał Warda.
Mamy to, Szymek, dawaj, dawaj, końcówka. Tak.
Do walki pięćdziesiątej drugiej sprzęt zakładają Mateusz Zieliński, Antek Bouzidi.
Trzymasz. Bij. Bij, bij, Szymek, bij, bij. Szymek, bij. Bij, bo on nic nie robi, bij, Szymek. Bij, bo się nic nie dzieje, dawaj. siedemnaście sekund. Dawaj, trzymasz. Bij. Bij. Dawaj, Szymek. Bij, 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 bij. Jeszcze bij. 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 Dawaj, bij. Dobra, czas, czas. Dawaj, pionę z trenerem pionę. Moja kurwa nie słucha.
Do oktagonu pierwszego zapraszamy panie.